Idzie po spółki Skarbu Państwa, idzie po urzędy, ministerstwa, po pieniądze do polityki i będę takim polskim politykiem. Jeżeli będę takim politykiem, to możecie, wystarczy mówić do mnie tak i tak. Wystarczyło wyciąć słowo takim. I media to również były w taki sposób wykorzystywały, grzały to wszystko. Kukiz mówił, żeby do niego mówić szmata, jak zostanie politykiem, ale już nie powiedzieli o tej całej, ale niech pan posłucha, nie, to jest istotne.
Ale
To jest istotne nie dlatego, że mnie to obraża, tylko po tych wszystkich różnego rodzaju wypisach i tych, a przecież on tak nakazał na siebie mówić sam i tak dalej, to ja zaczynam gardzić tymi, wie pan, narodem, który powinienem kochać. Bo myślę sobie, Boże, jakie to małe, jakie to płytkie, jakie to głupie. I tak na zdrowy rozum, niech pan pomyśli, ja na każdej spotkaniu przedwyborczym mówiłem właśnie tą, tak jak Mentzen powtarza w tej chwili różne kwestie, ale niech pan posłucha, tak jak Mentzen powtarza, czy w ogóle kandydaci na prezydenta i tak dalej powtarzają często podobną, w każdej miejscowości podobną jakąś tam formułę i tak dalej.
piątkę Mentzena, no ale no bo to teraz trzeba...
Więc ja na każdym spotkaniu mówiłem, jak zostanę takim politykiem, który to i tamto, na Facebooku też mam napisane polityka i tak dalej, to możecie do mnie mówić tak i tak. No niech pan pomyśli, to przecież jak można by było, to musiałbym być psychicznie chory, żeby w kampanii wyborczej mówić, słuchajcie, jak wejdę do Sejmu, to możecie na mnie pluć i mówić do mnie szmato. No. Rozumie pan?
Ja rozumiem te absurdy, ale też to jest to, co chciałem panu powiedzieć, że przecież Sławomir Mentzen musi się ciągle tłumaczyć z piątki Mentzena, która też jest wycięta z kontekstu, że tak jest skonstruowany świat mediów, niestety, niesprawiedliwie,
No tak. No o tym mówię. No. Dlatego między innymi na niego zagłosuję. W pierwszej turze przynajmniej, na pewno.
ale to